Cave Wars, czyli kopiemy, uzbrajamy się, walczymy. Jedna zasada, mamy całkowicie wyciszoną grę, by nie słyszeć kopania innych.
Tam pitą pitą, a wbiję do giereczki. Tak szczerze nie macie ze mną szans.
W ruskiej bani.
Ja pierdolę, drewna nie ma.
Skrzynkę wyłączyłeś i standardowo nie ma drewna.
Nie ma drewna.
No.
Drewno nie zlokalizowano. A, bo
No, jak milutko.
I każdy ma ten sam przypał.
drewno zrobię ze starki na
Ja znalazłem drewno, ale nie mam teraz jak go wyciągnąć.
A, znalazłeś, to ja nic nie widzę.
O nie, wyciągnąłem, dobra.
Tak, cuka to tam już zaradek sobie set robi.
Nie.
O, drugie drewno, dobra, to już kilofik będzie.
Dobra, widzę jeden kawałek.
O, też widzę, ale bardzo niefortunnie.
No właśnie u mnie też, bo blokują go kowadła. Nie ma.
Tylko włączyliście nagrywanie, prawda?
No.
Kurwa, zapomniałem.
Ta, ty byś zapomniał.
Dobra, nie, to teraz zaczynamy. A ja zacznę swojego powa teraz po prostu.
<laughs> Serio?
No nie no, co ty? Jak tam sytuacja?
Dobra, muszę węgiel znaleźć. No, mam już...
Przepalam.
No, żelazo przepalane jest, tylko że nie mam drewna, jest przypał. A ktoś tu się do mnie
Dobra.
Nie, na pewno nie.
kopie chyba.
A skąd ty wiesz, że ktoś się do ciebie kopie? Czy ty masz włączony dźwięk?
Niki widać.
Mam twojego powa.
Ta, na pewno. Ich nie ma mojego powa. Ta już chłopie, jak sobie se tam, a ty se tam możesz.
Ta, diaksowy set. Najwyżej co to kurwa dwa jabłka w ekwipunku na krzyż.
Ja? Ale serio mam jak sobie set.
No, a nie? Ty nie masz takiego szczęścia do diaksów.
<laughs> A ja?
No dobra, z tobą się kłócił.
No ja już mam.
Serio?
No, mam już buty.
No ale buty to nie cały set. Buty to ja też mam.
Jak ktoś mi już na plecy idzie, jestem pewien w ogóle.
<laughs> No nie wiesz.
Ej, spierdalaj z tych pleców.
Czemu?
Co czemu? <laughs> Wypadł mi z pleców. Ta, już mam full jak seta. Nakopię się w takim miejscu, że nikt mnie tu nie znajdzie.
Mówisz?
Rzeczy się dzieje.
Ty, ile diamentów tu mam?
Ziomek co skarbie co wrobił.
I gravel mi na twarz spada. I kolejny gravel. I ktoś się do mnie kopie. Cześć.
A skąd ty wiesz, że ktoś się do ciebie kopie?
Bo ktoś mi wykopał za plecami bloczek.
Czy wy się już bijecie?
Tak.
No, o kurwa.
I on otwiera skrzynki. Chodź tu. Chodź, zapraszam cię, panienko.
Nie.
Panienko. No i co, będziesz teraz kopał? No, ja mam dwa enderchesty, a ty?
Żarcie kurwa potrzebuję, a nie.
I będziesz teraz jadł, tak?
O kurwa.
No, jesteś pewien tego? Ty wiesz, że to się kopie w sekundę.
Slajmy postawia, żeby się zabudować?
Nie, enderchesty, te enchanty.
Jaki macie biznesplan na tą rundę?
Na tą rundę?
Jaki?
<laughs> Ja spierdalam przed suką.
A to by się nie udało ukryć, bo znalazłem twoje tajemnicze przejście.
Które? Moje?
Ciebie też już znalazłem, ale tamtego.
<laughs> Ta na pewno, jak ja się zabudowuję na każdym kroku.
Nie, jak ja w ogóle spierdoliłem w innym kierunku. O dobra, dwa diaksiki.
Na każdym kroku jest robiona zabudowa, jak coś. Tak mówię.
Cześć!
Dalej, kurwa. Się sikiery zaraz zajebie.
No, ej! Ty... Nie. Ej, oszustwo.
Dobra. A ty w ogóle w inną stronę pobiegłeś niż ja. Ja w ogóle jestem gdzieś po drugiej stronie mapy.
I oszustwo, bo mi pies liże palce.
Najgorzej, że nie wiem, ile mam diaksów.
Najgorzej, że ja wiem, że wygrałem już to. Wygrana jest bardzo blisko.
No mniej więcej mam jakiś stak kurwa kowadeł nakopałem, żeby pułapkę zrobić, więc bój się.
Gościu.
O, widzę cię. Widzę cię, dziadzie.
Na mnie takie rzeczy chcesz robić.
Ale kilof, ci powiem.
Kurwa, boję się, że mi od pleców zaraz przyjdzie.
Kurwa. Dwa niefortunne enchanty siadły. Dobra, ja się nie boję, kurwa. Nordi, czemu obserwujesz mój nick, jak biegam?
No nie wiem, bo mam takie upodobania.
Próbuję.
Dramatic Music.
Tutaj go nie ma. O, widzę. Nie, jednak nie.
Dobra, ja robię coś śmiesznego.
TP, a ten robi... No dobra. Myślałem, że to mają być Clifforsa, nie.
A co to jest niby?
Mogę powiedzieć, czy nie?
No nie wiem, czy... No możesz w sumie.
Nie, nie.
Nie, nie mówić ci.
Nie, nie może być, nie może być.
Mówisz.
Idę tunelami.
No kurde, tak się... No sram się w gacie.
<laughs> O, słuszne obawy.
Nie robisz tego dalej?
Nie, spierdalam, bo on widział mój nick.
Czemu?
Obawy. Widziałem twój nick?
No ale...
No.
<laughs> Kurwa, kiedy? No, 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 gdzie jesteś, gagatku? Ja mam jeden as w rękawie.
A to jest... A ten. Nie ma.
Dobra, ale już cały zenchantowany jestem, więc...
W rękawie wszystkie.
Tak, trochę upgrade'ik poleciał. Zdążyłem wszystko zenchantować.
Mówisz?
<laughs> 100% w drugą stronę poszedłem, ja pierdolę.
No, trochę.
Dobra, ja się odkrywam. Możesz patrzeć, gdzie jestem. Mam to w dupie już. I tak mnie nie zabijesz.
Kurwa, jakim chujem cię... Co?
<laughs> Dobra.
Co?
<laughs>
Co? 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 Co się dzieje?
Come here. <laughs>
Ty jesteś jakąś pizdeczką, że ty się zabudowałeś obsem? No kurwa, nieźle ci powiem.
Gdzie ty jesteś?
No nie wiem.
No idziesz w moją stronę, czy nie?
Nie, ty żartujesz, tak?
Co, ja?
No.
Czemu?
Nie no, musisz żartować.
Co?
No, i to byś się na odcinku.
A ty kurwa, a ty kurwa, a ty kurwa. Kurwa, otworzyłem ten. A? Na szczęście mam jednego asa w rękawie. <laughs> A ty masz za w rękawie?
Ty, dobra, już mam pomysł na kolejną rundę.
Szybko gapa jem.
To będzie pomysł.
O kurwa! No i chuj, nie mam tego, siekiery.
<laughs>
Dobra.
No ej, nie mogłem tarczy brać.
No kurde, dobrze jest.
A jak ty jabłko żeś zdobył? Z liści.
Przechytrzyłem cię, bandyto. No pewnie, że z liści, no kurwa skąd?
Jakiego farta musiałeś mieć?
No jak jakiego farta, jak ja miałem nie jedno jabłko byku. A jabłko Game Changer akurat.
A dużo serduszek ci zostało?
Z 3.
Gdyby nie jabłko, bym wygrał.
Dobra, runda druga, startujemy tak, o, no, najebie wam, w pół tam was złożę, tam, kurde, wy se możecie coś se gadać.
Run two.
Ja na pewno. Nie uda ci się nic zrobić.
No akurat na pewno, no.
Nie znajdziesz nawet drewna.
Ta, dobra,
Ale...
I też coś ważą.
gramy, gramy.
No, dobra. Gramy.
Mieć na konferze.
Gramy.
O kurde, dobra.
Ja robię taki speedrun teraz, że wy w szoku jesteście.
Ja też. Już mam całe drewno na całą gierkę.
Nie, i JMK nie ma drewna.
Nie mam, akurat mam, tylko ruszyłem się, bo ADHD mam.
Dobra, kobyl, kobyl, kobyl. Jezu, ile drewna tu jest. Samo drewno.
Ty, taki seed, taki god seed.
Ty, dobra.
Drewno mi znikło.
To może być koniec dla was.
Ta, jakie już mam żelazo całe.
No i ja jeszcze zbieram.
Jeszcze se węglem przepalę, bo ja to wszystko mam. Czego mi nie braknie.
Niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie.
No kurde.
Przez wody spokojne prowadzi mnie.
Ale coś śpiewa?
No kurwa, kto tego nie zna? Jabłko mi wypadło.
Nie.
A mogłeś się nie sprzedawać.
W takim razie trzeba puszować na jabłka. Skoro on ma, to ja też chcę mieć.
Ja mam lepszy jeszcze pomysł.
Nie, nie.
I wam nie powiem.
Tylko ja i tak przepierdolę, bo kurwa ja nawet kobla jeszcze nie zdobyłem.
<laughs>
A.
Aha, 40 kowadłów spada z góry nagle.
Nie przejmuj się tak.
I suka miły.
No. Leżącego trzeba pocieszać, tak?
Ty nawet nie wiesz, ile ja mam diamentów.
Nie wiem, ale ja też mam dużo dookoła. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, dobra. Ty to wytniesz.
<laughs> Ja to wytnę, ta.
Albo ci odpadł. No bo inaczej ci odpadną uszy.
Ta na pewno.
Dobra, już mam 8 diamentów. Sekundę. O, dobra, już 10. A jednak 12.
Kurwa.
A ja to jeszcze nie wszystkie, które wziąłem. O, 13.
Kurwa.
Odejdź, odejdź stąd. Kurde, nie.
Co się stało?
I co jest? Ej, dlaczego?
Kurwa! <laughs>
Wy już...
Nie.
Co się stało?
I co jest? Ej, dlaczego zabiłeś mnie przez ścianę?
Nie zabiłem ci przez ścianę.
Zabiłeś.
<laughs> Jak ty chyba laga miałeś?
Zobaczysz u mnie.
Jak ty chyba laga miałeś?
Zobaczysz u mnie.
<laughs>
Nagle mi się świeciło czerwony ekran i zabiło mnie.
Ladżyk klasyczny akurat.
No ale no właśnie nie, bo ciebie też by zlagowało.
Ale to ciebie zlagowało. U klienta był lag, nie u hosta.
Ale no nie, no nie, ale miałem czerwoną i zobaczysz na filmie. Jeszcze cię zaburowałem nawet.
A u mnie w ogóle na klocka nie postąpiłeś.
No oszustwo, dobra, nie.
Wi-Fi connection lost.
Serwer mnie oszukał, tak? A miałem taki świetny plan na ciebie.
Loco, loco.
A ja się zebrałem wszystkie diamenty prawie.
Ta, leżącego się nie bije, jeszcze chciałeś powiedzieć.
Ale czy ty możesz stąd iść?
To, jak ty masz klepę zaraz na łeb?
No kurwa.
A, dobra, no i co, 2-0, tak, no i co, klasycznie.
Nie. Nie. Nawet.
Klasycznie znowu wygrałem.
Dobra.
Klasyczny winek był zrobiony,
Dobra.
Dobra, to jest druga.
Dobra.
bezoporowo całkiem.
Stawmy mały cooldown, nabicie się.
Dajmy sobie na przykład, nie wiem, 3 minuty, żeby się uzbroić i...
No.
Dobra, round 3. 3
Serio?
Dobra, teraz znowu
jak drzewo.
Serio? Chciałem wykopać drzewo i spadło na jej kowadło. I powiedzcie mi, że ja mam dobrego seeda.
<laughs> Haha, i co, mówiłem, że jest chujowy?
No i nie mam już kolejnego drewna.
no akurat jest dosyć mierny.
<laughs> Pierdolę, nie gram już tym.
Jest dosyć miernawo.
Jedno drzewo.
No kurwa, ja też.
No, tego mnie prawie kowadło przez nie zabiło. O i znowu.
No, pozdro, jedno drewno. A, nieważne. Co się dzieje.
Ostro, no jedno też.
A, czyli widzę, że każdy na tym samym etapie.
Pozdro, jedno drewno. Pozdro, o, pozdro drugie.
Nieźle.
Pozdro, pozdro.
No i chuj, teraz kobla kurwa znajdź. <laughs>
No. Chciałem mieć takie problemy jak ty.
Aha, dwa kowadła by na mnie spadły. Dobra, pozdro. Dalej drewna szukasz?
Tak.
<laughs>
I wykopałem wszystkie miękkie bloki obok siebie. Jest, dobra. Dobra, jest. Event.
One more żelazo, one more żelazo.
Nie.
Nie ma żelaza.
No i super, ja mam wszystko oprócz drewna miałem.
Dobra.
<laughs>
Może stąd odejść? Obydwaj?
A przecież combat time jest.
Dobra, liście trzeba iść.
Combat time.
No wiem, ale...
Ile? 2 minuty? 3?
<clears throat> Dwie, dwie.
To już minęło.
Serio?
No na 100%.
Kurwa, wszędzie emeraldy. Dajcie mi kurwa diaks. Albo drewno.
Ale ty masz problemy.
Suka, idź stąd.
Problemy pierwszego świata.
O, diamenty.
Cieszysz się? Diamenty masz?
Cieszę się z diamentów, dokładnie tak. Jestem ucieszony z faktu posiadania diamentów. Falagów jest strasznie.
No, co jest z tymi kowadłami?
O kurwa, ty ile kowadeł.
No ja zostałem teraz na twarz kowadłem. No co? Nie! Ej, kowadła mnie zabiją zaraz.
No, ja ty się bój lepiej, bo już mam full jack set.
Mówisz?
Mhm. Szczere info teraz leci ode mnie.
Serio?
Dajcie mi, nie zabijajcie mnie, nie, za każdym razem umieram.
Szczere info.
Dajcie mi zagrać.
A co ja mam powiedzieć?
No ja jestem cały czas pierwszy. Jak tam zobaczysz, to odejdź ode mnie, proszę.
<laughs> Jak ja już chyba cię biję zaraz. Lepiej uważaj na siebie.
Uspokój się, tak?
Aha, faktycznie, bo ja tym kacie kurwa nie widać, jak idziesz w moją stronę.
Chłopczyku. Co? Ja w twoją stronę miałbym iść?
No gdzie to nie?
Kurwa, kolejne kowadło, nie popierdoliłeś?
Dobra, jest.
O, jak słodko.
Nie, no te kowadła to są jakieś opętane.
Dobra, w razie W zrobię jeszcze inną rzecz, bo nie wiem, co wy macie.
O kurwa, kto mnie? A!
Cześć.
Co? A wy się macie bić, no, macie się bić.
Aha. Nie, co za...
Nie, nie ma tak. Nie ma tak, musicie się bić, no.
Nie, ej. Jeszcze na twarz spadło.
Kurwa, plecy!
No nie! Ale trolujecie!
<laughs>
Dobra, ja się popłakałem. Po dwóch, po różnych... Suka był po drugiej stronie, tam gdzie mnie biłeś.
A, doskonale to wiem, jeszcze go oszczędzę, bo wiem, że on nic nie ma.
No kurwa, jak on nic nie, jak on ma pół mu tylko chestplate'a diamentowego zenchantowanego brakuje.
Biegnę.
Nie, nie mam nic, daj mi chwilę, dobra?
Biegnę. Ale że będzie dzisiaj 3-0, że hat-tricka ustrzelę?
No to daj mi się uzbroić, dobra?
Ziomek co?
Chwilę daj i oto...
Ja tu hat-tricka idę strzelić, no.
Nic nie mam.
Ma full diak zenchantowaną zbroję.
A i tak wygrać ze mną, wierzę w to. Wiesz o tym nawet.
Jak ja hat-tricka idę strzelić?
Na szczęście Korpokot spierdolił gdzieś w drugą stronę w ogóle od ciebie, Cuka.
Dobra, sprawdzam, czy działa to, co chciałem.
Smite 1! Cały jeden enchant, o co chodzi? Jeszcze raz.
Proszę.
A, czy ty, o kurwa, ty, to jest bardzo dobra taktyka, ale w chuj expa zabiera.
Próba druga. Sharpness.
No.
Ja wiem, jaka taktyka.
No.
Ale czy to tak dużo daje?
No właśnie niedużo daje, żeby takie rzeczy tu robić.
Czy ty... Dobra, już się bałem. Już się bałem.
Czego się bałeś?
<laughs> Że wyrzuciłem siekierę.
Dobrze, że jak się shiftuje, to i się otworzy eku, to dalej się shiftuje.
No, na pewno.
A, nie, no to chuj.
No kurde, to wy jesteście po dwóch różnych, nie dość, że stronach ten mapy, to jeszcze...
Ale w sumie przyszedłem do niego tu, gdzie on był, no.
Cuka jest tu, a gdzie jest Jotemka?
No, gdzie on jest?
JMK wie, gdzie jest JMK?
Boże, nie to skraftowałem. Prawie.
O kurwa, nie, jednak blisko jesteś.
Co ty kurwa likujesz za info jakieś tutaj z pizdy?
Cuka, diamenty za tobą leżą. Dosłownie.
A po co mi? No, no.
<clears throat> Nie, kowadło, widziałem to.
Nie, widziałeś to.
Kurwa. Suka się 100% zabudowywuje.
Mam takie pomysły.
<laughs> No bo... Nie wiem skąd takie pomysły.
No kowadło, kurwa.
No. No widzisz? Ja tak mam przez całą gierkę.
Nie wiem skąd takie pomysły.
Ty.
<laughs> Boom!
A.
Na szczęście mam dwa złote jabłka, więc nawet nie ma żadnych szans.
A ja nie skończyłem tego, co chciałem. Nie, dobra. Nie.
<laughs> No to jest fajny hat-trick, w fajnym stylu.
Nie, we trójkę za szybko się kończy.
Mi się podobało.
Tego się nie da zrobić w trójkę.
A wy jesteście nobami. No, wiadomo.
I o tym kurwa wszystkich od pleców zachodzi.
No właśnie.
No co, no co, no kurde, po prostu taktyka jest dobra robiona, no to się trzeba bić, a nie kurde cwaniakować, no i do widzenia.
Jakiś rowerzysta.